Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft. sześćdziesiąty szósty prawdopodobnie. I tak. Jak widzicie, już zaprojektowałem mur, poza wizją, żeby nie marnować czasu. To chyba jest część jeszcze muru, to chyba jeszcze nie jest w całości muru, ale już nie pamiętam, bo to robiłem od razu po nagraniu odcinku, a trochę przerwy było od yy, tego odcinka, znaczy między tym odcinkiem a poprzednim. No i tak, tak się prezentuje mur. Mur będzie oczywiście miał y, taką szerokość. No i tak, pójdę po resztę surowców. No i to będzie trochę... No, tylko niestety Minecraft, wiadomo, czasami lubi przecinać, ale ja spróbuję oczywiście to, że tak powiem, zignorować. No i tak, weźmiemy sobie trochę tego cegieł, tylko nie pamiętam, gdzie je dałem. Kamień. No, od dołu jest kamień. Tu jest dużo kamienia, jak widzicie. No i tyle kamienia będę potrzebował dzisiaj. Bo prawdopodobnie nawet i braknie tego kamienia, ale czegoś się nie robi. O właśnie, jak widzicie, mam więcej pożywienia w ekwipunku, dlatego że poza odcinkami jeszcze po poprzednim odcinku polowałem na gasty dodatkowo, żeby więcej łez gasta zdobyć. Tak więc y, bałem się, że mi braknie jedzenia, więc sobie troszeczkę farmiłem, przez co niestety poza odcinkiem y, odblokowałem to ten postęp, no i ten postęp i ten postęp, no i ten postęp. Dziwne, że one są po angielsku, jak mam grę po polsku, tak więc to jest dziwne. Niektórzy mają wersję tą samą spolszczoną w całości, a niektórzy mają tą samą wersję spolszczoną nie w całości. Nie wiem, czego to jest wina. Jeśli ktoś wie, to może napisać w komentarzu. No tak, niektóre są przetłumaczone, niektóre nie. Tutaj raczej nic innego raczej nie robiłem. No a jeśli chodzi o to, to to już robiliśmy na odcinku, dobra. No to to tylko niestety poza odcinkiem musiałem odblokować, bo musiałem karmić zwierzęta, żeby je mnożyć i żeby więcej żywności mieć. No i tak to wygląda. I chyba nic więcej nie odblokowywałem raczej. Przynajmniej specjalnie nic nie odblokowywałem. No więc tak. No to bierzemy kamienie i z kamieni oczywiście robimy to, co nam się należy, znaczy to, co nam potrzebne będzie, czyli z tego właśnie lubię budować mury. Tak więc od razu sobie, wiadomo, mamy automatykę w Minecrafcie. Z shiftem klikając możemy szybciej przerobić większość surowców.
Tak więc jest to bardzo przydatne w jeden dwanaście dwa, no i tak. No i my będziemy po prostu sobie, no, najpierw zajmować się otoczeniem terenu, a potem będziemy się martwić o miejsce na budowlę. Chociaż ja tak naprawdę wielkich budowli nie buduję, więc... No i tak, co my będziemy dzisiaj robić? Projektować jeden kawałek muru. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na przykład pięć kratek. I tu sobie zaprojektujemy, jak ten mur będzie wyglądać. O, na przykład w ten sposób. Tak, lubi gra przyciąć niestety, zobaczmy ile, no tak, spadają klatki z przyczyn wiadomych. W opcjach chyba już wszystko ustawiłem, aby było jak najlepiej, cienie i nie będę wyłączał, bo po co mi to, znaczy po co mam wyłączać cienie? Realistycznie musi wyglądać świat. O, jasność sobie zmienię na jaskrawą przy okazji. No nie wiem co jest, tutaj yy, opóźnia jeszcze Minecraft. No bo nagrywam przede wszystkim. A filmy muszą być dobrej jakości, bo jak będą w gorszej, no to wtedy kto to będzie oglądał. No i tak, przy okazji przypominam też inne serie na moim kanale. No więc tak, myślę jakby ten mur zrobić, czekajcie. A może będzie pusty w środku? Tak, dzięki temu mniej surowców zmarnuję, jeśli będzie pusty w środku. No, czyli budujemy coś takiego. Tak. Ja nie lubię nigdy zostawiać pustego miejsca w środku, znaczy pusto w środku nie lubię zostawiać, dlatego że... No, dlatego że... Znaczy tego i tak nie będzie widać, ale wydrążone mury... No cóż, jeśli by coś tu wybuchł, na przykład jakiś creeper, no to będzie miał wtedy dostęp do większej części, a to ma chronić właśnie przed dostępem do bazy. Tak więc mur musi być jak najgrubszy. No ale myślę, że raczej takich problemów nie będzie, więc chyba zostawię sobie y, przestrzeń w środku. No bo ja mam plan pewien na mur. Wysokość odpowiednią chcę też zaprojektować, więc wysokość muru raz, dwa, trzy, cztery może być dobrą wysokością. No i... No i tak to by mogło wyglądać na przykład. O, tu sobie na przykład zrobię coś takiego. Jeden projekt muru trzeba zrobić, a potem już można budować tak samo cały czas. Czyli tak, albo może nawet jeszcze wyższy mur zrobię. O, coś takiego myślę, żeby zbudować. Tylko z drugiej strony, no, fajne jest, bo można wydrążyć sobie i można sobie przechodzić wtedy w tym murze. To jest właśnie najlepsze. Tak więc myślę, że taki chyba design za-, zastosuję. Tak więc czasami będzie słychać psa w tle, ale czasami tylko, mam nadzieję. No i tak, mur ogólnie będzie wyglądał w ten sposób. No i myślę, czy to nie jest za ciasne dla takiego muru. O, bo tak miałby ten mur wyglądać. Na przykład.
No a z tej strony na przykład mogło być coś innego zamiast takiego muru, żeby na przykład nie było tutaj zbyt ciasno. Na przykład płotek by tu mógł być albo murek. No i tak to by się prezentowało ogólnie. No, tylko pytanie, czy to taki dobry sposób, czy dobrze to wygląda w ogóle. No tak naprawdę nie ma problemu, czy dobrze to wygląda, czy źle, bo to... Dobra, i tu na przykład by mogły być, nie wiem, schody wyżej. Dlatego, że tu jest wyżej mur. Nie wiem, ja zazwyczaj takich murów nie buduję, ja zazwyczaj szersze mury buduję. Tak więc może być z tym niewielki problem, więc będę musiał chyba jeszcze to poszerzyć. Bo chciałem też zaoszczędzić surowce, ale widzę, że z tego się nie da zaoszczędzić surowców. Tak więc będę musiał chyba to przedłużyć. No i dziś ogólnie odcinek będzie z budowania, a właściwie ten odcinek będzie z budowania, natomiast następny odcinek będzie yy, z polowania na... Znaczy, no dalej misja, yy, kolejna misja, znaczy ciąg dalszy misji Kryształy Kresu. Bo muszę ich sporo zdobyć. Tak więc będzie trochę roboty. Z tym, co prawda. Dobra. Tutaj sobie obudujemy od razu w ten sposób. No i uda-, e, wydaje mi się, że brzydko to wygląda, gdy jest takie wąskie, więc zrobię szersze. No cóż, styl jak w twierdzy Krzyżowiec, więc tak. Styl budowy taki, ale to dlatego, że grałem kiedyś w twierdzy Krzyżowiec, no i właśnie stąd mam pomysły na mury. Dobra. A więc w takim razie dalej timelapse, bo tamto w timelapsie wszystko buduję. Znaczy wszystkiego na pewno nie zbudujemy na wizji. Myślę, że poza wizją będę budował i wam pokażę już gotowy projekt może. Tak więc w takim razie... No jak mi się skończą surowce, to będzie problem, bo ja mam kilof, jak widzicie, ale on też się kiedyś skończy. To nie jest tak, że będzie wiecznie. Tak więc w takim razie budujemy. No niestety nie mam czegoś takiego, żeby móc z dwóch komputerów jednocześnie yy, włączyć Minecraft, żeby z góry na przykład było widać czy coś, że jak buduję, ale dobra. Ale w takim razie timelapse, ten zwykły timelapse.
Do jaskini zejście. Tak, i wiecie co, tak przy okazji postanowiłem, że jednak będę używał tych surowców więcej. Nie będę ich raczej mm, aż tak bardzo oszczędzał, zwłaszcza że wolałbym, żeby te mury nie były puste w środku, tylko raczej za-, zapchane te mury wolałbym, żeby były. No wiadomo, dirtem mógłbym na przykład wypełniać, ale dirt też może mi się przydać kiedyś. No, ale jest wszędzie, no tak. Po prostu ja uważam, że budowla musi być w środku wypełniona. Nie może być pusta w środku, bo to daje środowisko do respienia się wrogich mobów, a po drugie nie jest wtedy dość wytrzymałe, gdy jest puste w środku. Dobra, wiadomo, możecie mieć swoje zdanie. Ja mam swoje. Ja uważam, że budowla, no to nie wpływa co prawda na wygląd, ale wpływa na wytrzymałość. A mury muszą być mocne. <clears throat> Chyba że to nie ma wpływu raczej na wytrzymałość. No trochę ma. Im więcej bloków jest, tym mniej creeper jest w stanie wysadzić. Chociaż właściwie i tak wysadza tylko na cztery kratki. No cóż, i bardziej wytrzymały surowiec może, tym mniej wysadza. Za nim, za tym wytrzymałym surowcem. Nie, jeśli bym chciał prawdziwy mur obronny zrobić, to bym musiał w środku obsydian poprowadzić. Żeby był odporny na wybuchy. Skończył się surowiec, tak więc muszę trochę kamienia wziąć i przerobić go na cegły. <clears throat> Mamy już wszystkie. No i tak, jak widzicie, z daleka prezentuje się ten mur bardzo dobrze. No i z bliska będzie, znaczy z bliska będzie trochę inaczej wyglądał niż z daleka, ale to jest po to, żeby go podziwiać właśnie z daleka. No tak, w tym miejscu będę musiał zrobić już zakręt. Bo pięć kratek szerokości musi mieć mur w sumie. Tak, żeby w środku były trzy kratki szerokości, żeby nie było zbyt ciasno na tym murze. Domyślam się, że braknie surowców, ale... Znaczy już to wcześniej pewnie mówiłem, ale dobra.
No cóż, właściwie mury nie muszą wszędzie być takie same. Na przykład tu może być takie wyjątkowe miejsce, gdzie mur może być węższy na przykład. No ale tutaj już nie. To już chyba trzecia noc. Tak mi się wydaje. Albo druga. Tak więc niedługo będzie trzeba kończyć odcinek. Jeszcze będzie trzeba podwyższyć oczywiście. To jeszcze nie jest ostatni końcowy szablon. Czyli już chyba... Nie, to chyba dopiero dwudziesta minuta nagrania. Chociaż nie wiem dokładnie. Tak, noc i dzień miały być, służyć mi za odmierzacz. Żebym wiedział, ile czasu nagrywam. Ale i tak pewnie po timelapsach będzie to mniej. Albo nawet i więcej, jeśli rzeczywiście się pomyliłem. Znaczy jeszcze ostatni dzień w takim razie. A może trochę dłużej. Chyba trzeba się skupić na jednym kawałku. Bo jak będę wszystko robił, to wtedy nic nie zrobię. To i tak jeszcze trzeba obudować. Właśnie. Tutaj jest tak. A dobra, po lewej stronie. Dobra, raczej tu będę stosował... O właśnie, tu nie potrzeba muru. Raz, dwa, trzy. Chociaż nie, tu będzie potrzebny mur. No to tu będzie tak.
No akurat znalazłem czas, żeby nagrać ogólnie odcinek, tak więc tutaj to jest tymczasowy czas. Tu, tu w ogóle powinno być w ten sposób. Dobra. Ale już skoro robię wszystko, to, rob-, to będę robił wszystko. Tu przecież mogę zrobić tak. Dzięki temu będzie szerszy mur. No i miał być tutaj węższy, ale będzie szerszy. Bo tylko, bo tak najlepiej to wygląda. No skończył się tak, tak więc to oznacza, że koniec już odcinka. No chyba, że jeszcze kilof byśmy naprawili na przykład albo coś. Bo kilof mi się kończy, a mam trochę levela, żeby naprawić, więc może się uda. Tylko nie wiem, czy mam kowadło. Pewnie nie mam tutaj kowadła, będę musiał do starej bazy wrócić i naprawić kowadło. Znaczy, i naprawić kilofa. No dobrze. Myślę, że tak wystarczy na razie. No tak, na pewno wystarczy. Mam tu coś ciekawszego? Dobra, nie mam kowadła prawdopodobnie w tym miejscu. Tak, i jeszcze nie zrobiłem szyb w ogóle tutaj. Tak, gdy się wsadzi szyby, to to będzie dobrze wyglądało, więc... Szyby. Szyby są w piecu. Znaczy szkła są w piecu. No tak, na razie całego muru nie zrobiłem, bo surowców trzeba mieć więcej, a na to potrzeba więcej, no... Kilofa, a na to potrzeba, no... O, widzicie, odblokowałem przy okazji receptury, które oczywiście będą po to, aby z nich skorzystać. szesnaście na razie zrobię na początek. Zobaczmy, czy wystarczy. Pewnie nie.
O, to jest wyliczone chyba. Czyli coś czuję, że będę potrzebował jeszcze jeden. Czyli akurat wyliczone mam ilość szkła. Tym razem, jak widzicie, specjalnie chyba to musiałem liczyć, tak więc, tak więc wszystko zostanie wykorzystane do zrobienia okien. No tak, jakbym się pomylił, to bym miał stratne szkło, chociaż nie do końca, bo mam kilofa. No i tak to wygląda. No, od razu wygląda lepiej to. No dobra, no to w takim razie coś na miniaturkę by się przydało. Chociaż już pewnie zrobiłem miniaturkę, tak więc nie potrzeba już więcej. No ale dobra. Musi być miniaturka, bo w tej serii jest miniaturka. Dobra. No tak, muru nie będę robił chyba na odcinku, chociaż nie wiem. Dobra, a więc to tyle w takim razie. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Na razie, cześć, pa. No i pozdrawiam, pa. Pamiętaj o łapce w górze. Pa. I o innych seriach również, bo mam serię Euro Truck Simulator główną. To dla tych, którzy, których Minecraft nie interesuje na przykład, no to możecie sobie też zobaczyć um, Euro Truck Simulator w moim wykonaniu. A więc w takim razie to tyle.